Cześć moje drogie, szybka recenzja, będzie bardzo krótki filmik dzisiaj. Zrobiłam przed chwilą filmik też z projektem Zero z pielęgnacją. Jeśli jesteś ciekawa, jaki tam progres był, to zapraszam do oglądania, już sobie film śmiga na internetach. A dzisiaj będą trzy maseczki marki Face Boom. Z tego co wiem, to Bielenda jest właścicielem tej marki. Nie wiem, jakie tam były interesy, kto kogo stworzył, czy to było kupione, czy stworzone, mniejsza z tym, mnie to nie interesuje. Interesują mnie kosmetyki, które oni tam mają. Kupiłam 3 maski, po resztę kosmetyków jakoś nie miałam ochoty sięgać, więc dzisiaj Wam powiem tylko o tych 3 kosmetykach, bo już je zużyłam i użyłam. Jeszcze mam jeden w połowie. Bardzo fajny design, taki świeży, trochę amerykański, przyciągający wzrok na pewno pomiędzy innymi kosmetykami, no to naprawdę przykuwa uwagę i trochę zachęca, żeby kupić. Poza tym cena jest też dość atrakcyjna, często jest to na wyprzedaży w Hebe, w Rossmannie, gdzie tam mamy możliwość kupić, to sobie na pewno możemy zafundować lub na internecie, jeśli lubimy tam zakupy robić, no to też jest. I zresztą na Facebooku i na innych mediach, social mediach też znajdziecie masę postów, masę reklam, naprawdę bombardują z każdej strony. Ja do końca z tych kosmetyków nie jestem zadowolona, ale z jednego naprawdę jestem tylko, tylko zaraz do tego dojdziemy. Jeszcze taka jedna cecha wspólna, mamy tutaj masę składników pochodzenia naturalnego, średnio to jest 90 kilka procent, no i mamy też normalną datę na każdym z opakowań. Zacznę od tej maski, to jest maska algowa, która nazywa się gumowa maska algowa Peel Off. Trochę to jest nieekonomiczne, ponieważ mamy tutaj duże opakowanie plastikowe, a my teraz tak bardziej friendly jesteśmy z ekologią, więc tutaj będziemy hejtować, czemu to nie jest papierowe, a czemu to nie jest szklane, tylko plastikowe. Możemy tak powiedzieć, prawda? No ale możemy to wykorzystać w jakiś sposób. Możemy ziółka posiać, możemy dać dziecku do piaskownicy, wyczyścić i dziecko będzie miało się czym bawić. Mamy tutaj na dnie proszek, który sobie rozrabiamy z wodą i tutaj ja sobie dam rękę uciąć, że 9 na 10 nie zrobi tego poprawnie. Ja jestem też w tej dziewiątce, bo mi też to spłynęło. Wrzucę Wam tu zdjęcia, wrzucę Wam tu składy i tam jeszcze masę innych rzeczy, żebyście widziały, jak to u mnie wyglądało. No i tak, rozrabiamy sobie tutaj ten proszek z wodą, ale czym? Palcem? No nie. Musimy mieć drewnianą taką szpatułkę, albo plastikowy nożyk, albo jakiś taki patyk, co na przykład rozkładamy sobie na buzi, znaczy nie rozkładamy, rozcieramy sobie na przykład pastę do depilacji, bo palcami tego nie zrobimy, zwykłym nożem nie zrobimy, no bo krzywda oczywiście się stanie. Musimy sobie jakoś poradzić. Także musimy się doposażyć jeszcze do tej maski. No i robimy sobie taką fajną papkę, która ma mieć konsystencję gęstego, bardzo gęstego jogurtu. Jak będzie zbyt mało wody, zetnie się, to nie nałożysz na całą buźkę. Jak będzie zbyt dużo, no to spłynie, takie gile się porobią, będziesz to łapać wszędzie.
I taka moja rada, jak sobie nakładasz, to zaczynamy oczywiście od centralnej części nosa. Można najechać na oko, można oko zalepić, usta można sobie zalepić, nic się nie dzieje. Tak robią w salonach bardzo często. No i jak dojeżdżasz do krawędzi, to zostaw sobie trochę grubszą warstwę tutaj na zewnętrznej części, ponieważ lepiej będzie się ściągać taką maskę, bo jak tak wytrzesz tak mocno i cieniutką warstwę zostawisz, no to niestety to tutaj się przyklei i potem zrywasz kawałki. Dobrze zrobiona maska algowa schodzi w jednym kawałku. Co zrobić, jak to się tak wszystko złuszcza i nie chce schodzić, nie chce się oderwać ze skóry? Bardzo prosty sposób, wystarczy Ci wacik i ciepła woda. Przykładasz taki wilgotny wacik, przykładasz, przykładasz, podważasz palcem delikatnie, delikatnie, dalej przykładasz, no i potem już jak dalej jak pójdzie łatwiej, no to już sobie tak delikatnie tak sobie to podważasz i ściągasz w jednym kawałku i robisz to jak ekspert salonowy. Ta maska jest cholernie droga. Przeliczając na to, co daje nam bielenda, bo bielenda ma takie fajne, duże paczki takich masek, a wybór jest taki dosłownie. Tam masz 20 maseczek, 20 porcji co najmniej. Więc za 30 parę złotych na przykład na ezebra czy na Minti sobie coś takiego zakupisz i sobie korzystasz i uczysz się tego faktycznie, jak to powinno być zrobione. No i za którymś razem na pewno wyjdzie Ci idealnie. Ja swoją spierniczyłam, niestety była zbyt rzadka, trochę mi to spływało, takie gile się zrobiły, no ale dobra, powiedzmy, że zastygło na twarzy, nie gdzieś tam w kubeczku, to gorsza byłaby historia, bo wtedy bym nie skorzystała nic. Maski algowe są cudowne, ja Wam polecę każdemu, nieważne jaki rodzaj skóry masz, w jakim wieku jesteś. Maska algowa tworzy okluzję, czyli taki efekt zamkniętej przestrzeni. To, co wpakujesz pod spód, na 300% sprawdzi się lepiej, więcej Twoja skóra wyciągnie. Nawet to, co się do końca nie sprawdza na co dzień, jakiś serum, krem, inna maska, wpakujesz pod ty, po prostu buzia będzie super. Także ta maska na tak, ale nie, niestety nie z tego kubka, bo mówię, to się nie opłaca za tą cenę, za paręnaście złotych na raz, to nie. Druga maska była w płachcie. Duży plus jest za to, że płachta jest dość taka solidna, nie rozrywa się, nie jest też taka bardzo sztywna, taka plastikowa, więc fajnie się zagina, jak jest gdzieś niedopasowane, elegancko trzyma się skóry, oczy są dość szeroko rozstawione, więc nic nie wpada w oko i jest naprawdę ogromny, ogromny plus. Bardzo, bardzo fajnie, bo nie lubię tych koreańskich masek, bo oko zaczyna się tutaj, kończy w połowie, coś tam wpadnie do serum, serum wpadnie w oko i boli, i piecze, i trzeba ściągać i nie ma efektu żadnego. Niestety to serum jest bardzo gęste i trochę tworzy efekt bardzo lepkiej skóry. To jest bardzo niefajne. Ja nie lubię czegoś takiego. Lubię, jak to serum jest takie bardzo rzedziutkie, można przemasować, nadmiar zebrać wacikiem, na przykład suchym i dać krem i wtedy jest wygodniej. A tutaj ja musiałam buzię przemyć, tak po prostu zmoczone wacikiem, zetrzeć to, co tam było. No i czar prez nawilżania nie było. Po prostu buzia się ściągnęła i efektu wow nie było. Ma dać nam ta maseczka też efekt rozświetlenia. I tutaj to jest zasługa ekstraktów, które mamy w składzie. Trochę to zadziała jak peeling enzymatyczny. No i na drugi dzień faktycznie ta buzia troszeczkę inaczej wyglądała. Krem lepiej zadziałał, była buzia bardziej rozświetlona. Także jakieś działanie tam na pewno było, ale to nie było jakieś tam wow, cudawianki, nic nadzwyczajnego. Raczej to mieści się w tym, co tego typu maski nam dają z innych marek, ale naprawdę za 4 zł, czy nawet niecałe 5 zł to jest całkiem niezła maska. Kolejna maska to jest maseczka na bazie glinki. Jak widzicie, mam zupełnie taki naprawdę fajny zestaw. Każda maska jest zupełnie inna. To jest maseczka z różową glinką dla cery mieszanej i tłustej. Oczywiście takie maski mogą być stosowane na skórze mieszanej, na skórze suchej, zanieczyszczonej, na przykład przed okresem coś tam się dzieje, SPF albo jakiś inny kosmetyk dał nam w kość, skórę zapchał, no to można to miejscowo nałożyć, nie musi być to na całą buźkę. Można nałożyć to na czoło, tam gdzie jest najwięcej niedoskonałości, na nos, gdzie są rozszerzone pory, a na pozostałe partie dać coś bardziej nawilżającego, coś bardziej odpowiedniego dla tego typu skóry. Mamy tutaj różową glinkę i białą glinkę. Jak widzicie, opakowanie nie jest jakieś designerskie, na pewno nie będzie ozdobą w łazience, ale jest to fajne do szuflady, nie zajmuje dużo miejsca, nie szklane, ciężkie, na podróż też może się przydać. Użyłam 2 razy, tutaj producent twierdzi, że wystarczy na 4 razy. Ja zaryzykuję i powiem, że starczy na 5. Jeśli zrobisz to poprawnie, nałożysz odpowiednią ilość, to spokojnie 5 razy można tutaj na takiej niezbyt dużej buźce wykrzesać. Pierwszy raz tą maskę użyłam niepoprawnie, czyli tak jak robi większość osób, czyli nakłada dość grubą warstwę, zostawia do wyschnięcia, a potem się mocuje z tym, żeby to z buzi zmyć, bo to jak zastygnie, robi się cerata. Naprawdę taka śliska bardzo cerata, zupełnie inne wykończenie niż takie klasyczne maseczki na bazie glinki. Ja zrobiłam to jeszcze po peelingu enzymatycznym i to już był w ogóle kosmos. Tak mnie to cholerstwo piekło, a w tych miejscach najbardziej wrażliwych pojawiły się takie grudkokrostki, takie plamokrostki, bardzo piekące, bardzo nieprzyjemne i po tamtym doświadczeniu już trochę miałam obawę, czy w ogóle to używać i czy to nie powinno wylądować w koszu, ale zaryzykowałam. Użyłam jeszcze raz w sposób bardziej poprawny, czyli żadnego peelingu wcześniej nie robiłam, bo stwierdziłam, że może znowu to podrażnienie się pojawić. Nałożyłam cienką warstwę, zaczynając oczywiście od środka twarzy na zewnątrz.
I pilnowałam, żeby ta maseczka nie wyschła, ponieważ maseczki na bazie glinki powinny być cały czas wilgotne. I tutaj też nie trzeba nam cudawianki, jakieś specyficzne rzeczy. Wystarczy nam przygotowana woda, wacik, przykładamy w tych miejscach, gdzie buzia zaczyna wysychać i jesteś gotowa i wtedy buzia się lepiej zmywa z tego. Maska nie absorbuje wody z Twojego naskórka i nie mocujesz się, żeby to zmyć po prostu. Duży wacik namoczony, tak solidnie namoczony, przeciągasz i to praktycznie za wacikiem idzie, masz praktycznie już buzię czystą. Także ja do końca nie byłam z tej maski zadowolona, po pierwsze, bo mnie podrażniła, a po drugie to już potem się bałam trochę tego używać. Ja to użyję na pewno, ale tylko na strefę T i na te miejsca, gdzie tam będzie trzeba, gdzie jakieś zanieczyszczenia są. I tutaj nam producent obiecuje, że to ma być oczyszczająca maska, która ma zwęzić pory, która ma zrobić porządek na skórze. No tak do końca z tymi rozszerzonymi porami to praktycznie tam się nic nie zadziało, nie było żadnego efektu, ale tutaj na skórze, na czole miałam takie wysepki krostek, takie właśnie grupki krostek się porobiły. Tam była skóra zapchana przez SPF, bo codziennie SPF używam, dokładam tam 3-4 razy dnia, więc jak jest bardzo gorąco, no 34 na plusie i jeszcze SPF dość tłusty, no to niestety czasem skóra ma problem z tym, żeby się oczyścić i wypluć to, co tam w porach jest. No i niestety to zadziałało tak, że troszeczkę się zaczęło to wchłaniać, ale rewelacji nie było. Dobra, dzisiaj to już jest wszystko, co Wam chciałam powiedzieć. Dajcie znać, czy macie inne kosmetyki z tej marki, coś byście poleciły, czy raczej też macie kiepskie doświadczenia i szukacie czegoś innego, bo ja przypomniałam sobie o maskach algowych i naprawdę mam ochotę zakupić duże opakowanie i chyba tak zrobię. W płachcie raczej do niej nie wrócę, będę szukać czegoś innego, a to zużyję i też raczej do tego nie wrócę. Będę szukać też coś innego. Widzimy się niedługo w następnym filmiku. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo słoneczka i fajnej pogody. Pa!